Cześć, to Listopad 41, a to kolejny, już trzeci z kolei odcinek z Farming Simulator 22. Widzicie już zapewne, patrząc na tego Valmeta, jeśli nie, no to ja wam powiem. Jest cień, grafika lepsza, na średnim nawet ładnie chodzi. Czasami ścina, jak są maszyny za blisko, no ale ogólnie jest git. Dlaczego Valmet stoi tutaj? A stoi dlatego, że tutaj wchodzimy, mamy Valmeta. Czekajcie, o, dobra, ustawiamy go i walniemy mu GPS-a. Myślałem też, czy mu nie zmienić koloru, bo nawet ładny byłby, ale wiecie co? Ja go po prostu ono takiego zmienię i 15 tysięcy pójdzie, ale będzie warto. I tak, poza odcinkiem zrobiłem 3 kontrakty, no i niestety jednego straciłem, bo zrobiłem 3. Myślałem, że się uda, no i przewinąłem czas o jeden miesiąc. No i mi jeden z kontraktów wygasł. No wygasł, nie dostałem nagrody, zeszło kary też nie. No i zostały dwa, to ja odebrałem nagrody. Dobrze, że to ten najdroższy został. No, straciłem całe chyba 7 czy 5 tysięcy, no to nie ma się co dziwić, no ale dobra. I teraz Valmet już ma GPS-a wmontowanego fabrycznie. A właśnie, a ja przed odcinkiem, no ja prywatnie to sobie gram na ręcznym ze sprzęgłem, a tutaj no cóż. Zatem też jak resetowałem, to niestety zapomniałem opróżnić siewnik, dlatego no w plecy te całe 600 litrów poszło. No, chociaż tak jak właśnie patrzę, lepiej teraz wygląda to, jak to się nazywa? Farming lepiej wygląda z tą grafiką. W dzisiejszym odcinku będziemy siać owiec, do tego ustawię na owiec. Dlaczego owiec? Właśnie, trzeba rozłożyć. Którym to się zmieniało? To był sklep. Tu czas to nie. Kurczę. Czekajcie. O właśnie, bo to już za chwilę moje pole. Czekajcie. Dobra, zmienię. O, dobra, jest owiec. Cyk. I teraz tak. Zamknę pokrywę. Jak działa mod na GPS-a, bo mówiłem, że jest. Za pomocą Alt i C, chociaż ja dzisiaj gram na kierownicy, nie? Się włącza. Tutaj popatrzcie w prawy róg, na skrzyniu biegów się zapala te niebieskie. Teraz klikam Ctrl S.
Wciskam automatyczną szerokość 3 metry idealnie. Niech pokazuje linię. I teraz tak, nazwę to na przykład siewnik. Jest siewnik, nie? Zapisuję ścieżkę dla gospodarstwa. I teraz tak, ustawiam punkt A. Teraz ustawiam punkt B. I dodam to. I jest siewnik, cyk. I teraz wystarczy, że go rozłożę. Rozkładało się go, czekajcie. Bo ja rzadko gram na kierownicy teraz. Dobra, cyk. To już mi nie będzie potrzebne. I teraz Alt i X będę musiał zobaczyć na kierownicy, jakie mam wolne przyciski. I teraz tak, nie mogę skręcać w ogóle, bo jak skręcę, to automatycznie wyłączę tego GPS-a. Chociaż teraz nawet dobrą mam grafikę i najważniejsze, widać wapno rozsiane. Mam dobrą grafikę, mógłbym i bez GPS-a, no ale wiecie co, że obiecałem, no to niech będzie. No. Po raz pierwszy w Valmecie. W Valmecie na odcinku. Powiem wam tak, nie wiem, czy to może uznacie za marnowanie, czy nie, ale patrzyłem na wyprzedaży. A wyprzedaży oczywiście na tej mapie była ładowarka marki Schaffer. A właśnie, teraz coś się zmieniło, czy nie? Czy ja zaglądałem? Nie, za bardzo niczego ciekawego nie ma, no chyba że nie licząc tego. To mógłbym pod moją Walterkę, bo Buchrer to taki za słaby na moją farmę. Szaferka za 15 tysięcy, czyli nawet sporo, jak patrząc na tu spalinową, spora obniżka. No ale nie kupowałem, szczerze. No i teraz tak. Dlaczego sieję owies? Wiecie co, może ja na razie tego GPS-a wyłączę, będę tak osiasiał. Dlaczego sieję owiec? No bo sieję owiec, ponieważ myślę, żeby zacząć hodować tu konie. Wyszedł niedawno mod Horse Helper. No a wiecie, jednak nie trzeba będzie ujeżdżać koni, to będzie czas. O to wiecie, na każdy miesiąc konia, każdego jeździć, no to trochę będzie tam dobrze z 19, chyba że to jakoś poprawili. I co jeszcze? Poza tym, oprócz tego właśnie będzie pobierać opłaty, ale coś myślę, że tu może będą podobne stawki, co właśnie były w 19 za te konie, więc myślę, że będzie warto.
Poza tym też będzie tu owies, bo tak, daje słomę, która się przyda dla koni podścielania, ponieważ zamierzam kupić im padok, nie stajnie. No na razie jeszcze nie masz tylu pieniędzy. A też owies, ponieważ daje tu, no trzeba czymś karmić, nie? A że mam jeszcze tam strych na siano, który przyjmuje słomę i siano w formie takiej luźnej, to będzie można kupić przyczepę samozbierającą i będzie odcinek ze zbierania słomy. No. W planach mam też kupienie chwastownika oraz wału gniatającego. To są dosyć ważne rzeczy, ponieważ będę musiał tutaj obsiane tereny zawałować oraz chwastownikiem odchwaścić. Tu trawę miałem zasiać, no ale jak widzicie tutaj są chwasty, więc no będę musiał chyba na razie zasiać tu soję. No chyba że tu poza odcinkiem się przelecę jeszcze raz z kultywatorem albo da radę chwastownik. No za bardzo tutaj mi się nie chce jechać siewnikiem, bo on nie jest jakiś duży. No i już takie główne rzeczy na tej mapie to wykonane. Pierwsze żniwa są, pierwsze kultywatorowanie jest, pierwsze siewy są właśnie teraz. No a siano się przyda, bo konie trzeba czymś karmić. Poza tym też myślę, żeby w niedługim czasie kupić dla kur wybieg oraz szklarnię. Bo za sałatę można ładne pieniądze dostać. Poza tym mam auto, więc mógłbym na bagażnik auto ładować sobie i tak trochę bym mógł zarobić. Albo najpierw uzbierać i po prostu zrobić na odcinku taką akcję tym na klawiaturze i zrobić te skrzynię biegów. Bo ze skrzynią biegów to chyba żaden za bardzo youtuber nie nagrywa. Bo, znaczy nie wiem jak tam kadr, ale na przykład MST ekipa ma tam te kierownice. Zresztą ja też mam, no to jak jest, to trzeba używać. Dobrze, że te pierwsze pola, te pola co się dostaje na początku tutaj są z kamieni, pewnie wymaga wapnia w ogóle, ale to wapnem zajmę się kiedy indziej. Na razie ważne jest wał kupić, żeby były wyższe plony.
Znaczy no nie to, żeby wyższe, bo wymagają i tyle. Oraz chwastownika, żeby chwastów nie było. Opryskiwacza kupować nie będę, bo to dla mnie jeszcze będzie za duży wydatek. Nie tyle, że chwastownik jest tak za 18 tysięcy, a opryskiwacz 35. No to już od razu słysząc, jakie to są ceny, to wiadomo, że bardziej się opłaca chwastownik. A poza tym, jeśli chodzi o opryskiwacz, to jeszcze trzeba dokupywać herbicyd, a 2000 litrów kosztują 2400. No, dlatego nie będzie mi się za bardzo na początek tak jakoś opłacać. I teraz tak, dlaczego Valtra by miała modele Valmet, a później już o Valmetach tak coś znikło. Najpierw był sam Valmet, później Valtra Valmet, a teraz sama Valtra. No bo tak, Valmet to Valmet, nie wiem, ja kiedyś oglądałem o tym filmik. Valmet już nie pamiętam, skąd się wziął, później Valtra Traktor, czy coś, nie, Valmet Traktor, a później Valtra, bo Valtra, Val to ma od Valmet, a Tra to traktor. No więc tutaj też trochę taka nauka o traktorach jest. No, a owsa tu będzie całkiem sporo. No ale jednorazowa taka akcja się przyda, że jak później będą konie. Gorzej będzie z łąką, bo <laughs> łąka tam będzie, no ale cóż. I teraz tak, jeśli będzie na przykład w grudniu jakaś fajna maszyna, to nie będę po prostu nagrywać wtedy akurat, kiedy jest miesiąc grudzień, tylko po prostu ją kupię i w następnym odcinku zaprezentuję. I teraz tak, jeśli chodzi o świnie, nie wiem, czy co do następnej łatki, o ile ona wyjdzie i poprawi coś z tymi świniami, to świn kupować nie będę. A dlaczego? Bo u mnie też są wrzaski. Też jest klątwa zakopanej świni, więc póki co to u mnie świn również być. Znaczy ja stawiałem chleb u siebie prywatnie, chciałem sprawdzić, czy jest. Zduplikowałem swój prywatny zapis i tam postawiłem, no i się okazało, że jest. Na oryginale swoim prywatnym to nie stawiałem, bo na razie nie mam pieniędzy tam. Póki co to ja tam Massey Fergusonem muszę siać soję. <laughs> Pieniędzy potrzebuję właśnie. No i potem też bym chciał tam różne zboża zbierać i w ogóle. No a tutaj tak, a tutaj konie będę. Będą konie, to będzie lżej, bo tylko owiec i siano. Chyba że coś jeszcze doszło tutaj w tym farmingu. Trzeba będzie zobaczyć.
Szkoda, że od Valtry tak mało traktorów jest. Na przykład tych Valmetów. Valmety fajne takie nawet są, chociaż no Valmet to praktycznie jeden rodzaj, ale mogli na przykład by takie Valtry dać z tych, na przykład te Valtry te jeszcze tej pierwszej generacji. Byłoby ciekawe, taka stary Valmet, Valtra tak pomiędzy i Valtra ta seria G, nie? Teraz jeśli chodzi o nowy traktor. Na od zera właśnie u Mafii Solca i tam jego kolegów. Oni też mają dwa Massey Fergusony. Jakoś one do siebie za podobne nie są, więc myślę, że będę mógł sobie spokojnie kupić tego Masseya, co tam myślałem nad nim. A co do tej serii na No Man's Landzie. Wymyśliłem tak, że jak tu będą już po prostu przygotowania bardzo takie żmudne, to po prostu to odcinek będzie co tydzień, żebym ja miał czas to wszystko przygotować. A w środę wtedy będzie na No Man's Landzie będą filmiki. I tak, jak będą ferie, to pewnie gdzieś pojadę i w ogóle. Dlatego pewnie nagram odcinki na zapas i informacje, jeśli tam będę coś mówić, mogą być nieaktualne. No chyba, że nigdzie nie pojadę. Wtedy będę normalnie nagrywać. Ale myślę, żeby tak przed feriami sobie nagrać i mieć takie ferie wolne, to znaczy nie od oglądania, od tworzenia filmów. Nie no, od oglądania nie ma ferii. Są fajne moje filmy. Teraz jak jeszcze farming tak dobrze wygląda. Jak na tym komputerze, co ja mam, znaczy laptopie bardziej, to fajnie. Jest nawet. Praktycznie nie spełnia, oprócz tego, oprócz systemu może i tego, że ma napęd, a i tak dokupywany zewnętrzny napęd, to <laughs> nie spełnia żadnych kryterii, ma chyba nawet za słabą kartę graficzną, chociaż z tą kartą graficzną to je sprawdzałem. Procesor ma za słaby, ale to jak rozmawiałem z kolegami, to chyba od procesora to za bardzo nic nie idzie. No patrzcie, średnia grafika, zresztą w 19 też gram na średniej. Wysoka za bardzo ścina, kiedy jest za dużo przy sobie maszyn, zresztą podobnie tutaj, więc jest git.
Czyli tak, najpierw będą konie i kury, później krowy postawię albo owce. Tutaj pomyślę, zobaczymy, co będzie u innych youtuberów. Może owce. To takie zwierzęta to za bardzo nikt nie tyka. Ale nie, bo silosu na kiszonkę szkoda, bo ja go mam i nic nie robię, więc może krowy właśnie. Pastwisko. Bo obory i padoki takie całkiem to są drogie rzeczy, dlatego nie będę ich jeszcze kupować. Tak patrzę na zegarek sobie teraz. <laughs> Niedawno, bo dziś, nie wczoraj, był zegarmistrza. Niedawno była wymieniona, znaczy niedawno, w tamtym roku, na początek jesieni był wymieniana bateria była. No i zgasł w kilku tygodniach, no to tak leżał, leżał, jakoś tak zapominałem cokolwiek z nim zrobić. No ale w końcu już odbył wizytę zegarmistrza i już chodzi. Nie muszę... Mam jeszcze taki drugi tarczowy, ale ten to co teraz, ten co wtedy się ten przestał chodzić, ten to taki zegarek typowy na ten. Na co? No, do chodzenia na co dzień, tamten to bardziej takie ten górnicze coś, nie wiem. No odwiedzić jakiś, kogoś w gościach właśnie jest, czy na jakąś imprezę. Nie wiem, jakieś, albo do kościoła, no takie rzeczy. No i jak ten miałem, tak leżał wyłączony, on coś mi się sam wyłączył. No cóż, no to używam tamtego w piątek, świątek i niedzielę. No tak, o tutaj sobie spokojnie. Teraz już można normalnie. Patrzę, to zegarek, wiadomo, która godzina, nie się domyślać, starczy. No, cieszę się, że dostałem tutaj na też składnik na słomę. Jeśli chodzi o tą nowość z tymi kostkami małymi, to ja je może będę miał. Jak zapełnię po prostu, to nawet jak wozi te kostki na felgerce, to będzie fajnie. No a tak póki co, spoko. Felgerkę trzeba będzie wymienić na dwie brantnerki, mógłbym teraz, no ale nie będę jeszcze tego robić. Bo są ważniejsze maszyny, a właśnie zbieracz kamieni, pług. To czekajcie, to będzie rozsiewacz, który będzie mógł wapno, to już jest jedna maszyna, pług druga, zbieracz kamieni trzecia, chwastownik czwarta, wał piąta i jeszcze mulcher szósta, to 6 maszyn muszę dokupić, nie? A te maszyny tanie nie są, więc trzeba będzie robić tutaj pod odcinkami jakieś te Będzie poza odcinkami robić kontrakty. Od razu brać za nie nagrody, czyli jednak nie sprawdzi się odbieranie nagród za kontrakt. No chyba, żeby to tuż przed odcinkiem robić kontrakty. No po prostu wszystko przygotuję pod odcinek i będę po prostu robić te kontrakty. A zobaczy się. Tu w środku, on fajnie wygląda w środku tyle, że ja to muszę wiedzieć dokładnie, gdzie ja jadę. Tego co mi się za bardzo środkowa kamera tu nie przydaje. No ale już mniej więcej połowa pola jest obsiana, to git. I teraz tak, trzeba będzie dokupić kosiarkę, przetrząsacz, no bo to do tych koni to trzeba cały zestaw. Ale jak będę miał przyczepę samozbierania, to nie trzeba będzie ręcznie tych kostek ani nic. Więc... O. Ale jeśli chodzi o przyczepę, to jeszcze nie jest to sprawa priorytetowa. A na te maszyny główne to może nawet i wezmę jakiś kredyt. Zobaczy się. Poza tym jeszcze soję obsieję na dwóch polach, więc wiadomo. Czyli tak, będą jeszcze dwa odcinki z wałowania i usuwania chwastów. Będzie połowa usuwania chwastów i połowa wałowania. Bo według mnie tych rzeczy nie wiem, no po prostu nie trzeba robić tak oddzielnie. Na farmy zawiozę poza odcinkiem. Poustawiam GPS-y. Będę na GPS-ach to robić, zwłaszcza z chwastownikiem robotę. I teraz tak, który zbieracz kamieni kupię? No bo są te dwie degelmanki. Z nich mogę kupić jedną oraz tą dużą Elcho. I teraz tak, Elcho jest fajna, ma 5 metrów, ma prawie 6 metrów szerokości w ogóle. Ale te degelmanki są bardziej pojemne, nawet te najmniejsze. Poza tym są tańsze, a kamienie... Nie wiem, ja na przykład zbieram tam, gdzie są widoczne, bo to tam, gdzie są widoczne, to te je trzeba, to je trzeba zebrać. No to ja zbieram te widoczne, no i tak. Ciężej jest podjechać, no ale taki sam efekt prawie. Jakby ty wapno rozsiewasz, to trzeba będzie suszarkę postawić, no dużo roboty.
Ja mam dwa mody, nie wiem, czy tu jeden z nich działa, bo na Elm Creeku nie działa. Na kruszarkę z panelami i kruszarkę bez paneli solarnych. Z solarnymi tam 1000 na miesiąc idzie gdzieś mniej więcej, więc spoko nawet. I za 15 tysięcy, tamta za 10 może gdzieś około. I teraz tak, no jest 22 minuta, bardzo szybko powiem wam, upłynął mi dzisiejszy odcinek. Obsialiśmy prawie no mniej więcej połowę, może jeszcze tak zobaczmy. Od razu zapiszę się, gra ładnie. No. Jakieś dziwne strzałki. Nie no, połowy nie ma. No ale całkiem sporo to obsialiśmy. O, wymaga wapna, zaorania, wałowania. No co, a co wapna i zaorania? No cóż. Herbicyd już tylko da radę. No ale cóż, ja z wami się już tu żegnam. Nie będę gadać i robić innych rzeczy, bo jeszcze nie będzie mi się jeszcze dłużej odcinek wstawiał. Dziękuję wam za uwagę, że chcieliście obejrzeć ten odcinek, który był troszeczkę nudny, no bo cały czas w jednym traktorze, no ale cóż. To już jak będą zwierzęta albo właśnie z tą przyczepą z tam zbierającej w ogóle jakieś akcje, to będzie na pewno ciekawiej niż to, co jest później. A my widzimy się w kolejnym odcinku, w który będzie prawdopodobnie zwałowania oraz odchwaszczanie. Dlatego żegnam się z wami. Cześć!